Dziś w ramach serii o Lectio Divina chcemy skupić się na kolejnym punkcie. Kolejny punkt z łaciny nazwany jest meditatio. Oczywiście jest to dla nas wszystkich zrozumiałe, że chodzi po prostu o medytację. Jak skupić się na medytacji? Co jest w niej istotnego? Jak przeżyć ten punkt, aby Słowo Boże, które mnie w tym prowadzi, było dla mnie owocne? Medytacja polega na tym, że przede wszystkim ja nic jeszcze od siebie nie mówię. Fragment, który przed chwilą został przeze mnie poznany, przeczytałem go, nasyciłem się nim, albo inaczej, posłuchałem, co Bóg mi szepcze do ucha w tym słowie, tak? Bo lekcja nam przypomina o tym, że to, że to Bóg nam czyta słowo. Teraz ja właśnie chcę się odnaleźć w tym słowie, które mówi do mnie Bóg. I tutaj tak naprawdę wspaniałym obrazem medytacji może być taka medytacja oparta na zmysłach. Ona jest związana mocno właśnie z tym, co pokazują nam jezuici, co wypływa z mądrości świętego Ignacego z Loyoli, czyli spróbować się odnaleźć zmysłowo w danym fragmencie Ewangelii, zobaczyć ją oczami wyobraźni, spróbować sobie wyobrazić to, co się tam dzieje, tak? Może poczuć zapach, który mógł być w tamtym miejscu, tak? Czy, czy słowa, barwę głosu, dźwięki, tak? Może jest jakiś posiłek, coś się spożywa, jak to smakowało, tak? Nie wiem, czytamy o tym, że Jezus kogoś dotknął, jak go dotknął, gdzie go dotknął. Spróbować siebie postawić w miejscu przeżywanego danego fragmentu, tak? I kosztować. Niech to słowo, które mnie w jakiś sposób poruszyło, to zdanie, dana perykopa, być w niej, starać się w niej odnaleźć. Ale w taki sposób, w którym ja właśnie uwagę mojego intelektu, mojego rozważania nie skupiam na sobie, ale na tym, co się dzieje w danym fragmencie. To nie jest czas na to, żeby mówić coś od siebie. Nie. To jest czas na to, żeby dalej być w tym fragmencie. Medytacja będzie przestrzenią właśnie wejścia głęboko w dane słowo.